Witam bardzo serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu, to Aida Wysocka. Przychodzę dzisiaj do Was z okazji zbliżającej się pełni w Wodniku, która będzie miała miejsce dziewiątego sierpnia. Zobaczymy, jakie energie będą nam towarzyszyć, jakie rady, podpowiedzi, ostrzeżenia dadzą karty, jak maksymalnie efektywnie wykorzystać ten czas i co na planie bytowym, wydarzeniowym. Mamy cztery opcje do wyboru. Numer jeden bursztyn, dwa malachit, trzy ametyst i cztery różowy kwarc. A można wybrać więcej niż jedną opcję albo nawet oglądać całe czytanie. I tak, zaczynamy od jedynki. Jedyneczki, jaka energia będzie Wam towarzyszyć? Moje drogie, tutaj bardzo aktywna, dynamiczna energia, energia męstwa, odwagi. Tutaj pokazana, że może obudzić się jakaś uśpiona w Was energia, jakiś uśpiony w Was potencjał. Coś będzie chciało wydostać się na powierzchnię. Jakby tutaj będziecie chciały złamać jakieś szablony, schematy, ograniczenia, strachy być może, wyjście poza jakieś ramy. Jakby odchodziło coś, co Was spowalnia, co Was blokuje. To taka potrzeba bardziej aktywnie wyrażać siebie, pozbyć się jakichś szablonów i etykietów. To też potrzeba takiej większej indywidualności. Nie pozwolę, żeby ktoś mi ograniczył, żeby ktoś mi narzucał jakieś ramy, jakieś normy, które ja nie uznaję za stosowne. Ja z tego wychodzę. Rozszerzam strefę swojego komfortu. To jakby wyjście z jakiejś ograniczającej skorupy. A rada, podpowiedź i ostrzeżenie. Ja mówię o tym kolejna karta i tutaj mm, głupiec piękna. Jesteś naturalnie piękny. I tutaj, kochani, tak, dla pewnej grupy z Was może tutaj chodzić o przełamanie mm, jakichś kompleksów, wyjście poza, poza jakieś kompleksy, co dotyczy albo piękna, to co na zewnątrz, może to chodzić o to, co wewnątrz, czyli sposób wyrażania siebie, sposób kreowania, sposób mm, Tworzenia czegoś. Jakby tutaj pojawiałaby się potrzeba coś tworzyć i robić to tak, jak ja uznaję za stosowne, tak jak ja chcę, tak jak ja czuję. Nie tak, jak ktoś mi każe, czy konkretna osoba, czy nawet cały system. To wyjście właśnie z jakiegoś systemu ograniczającego. Może pojawić się też potrzeba, chęć taka, jakby zmieniać coś. I znów taki, to może dotoczy, dotyczyć wyglądu zewnętrznego. Może ktoś zechce zmienić styl, taki bardziej odważny, bardziej wyzwolony. Mm. Mm. Tu też jakby większa potrzeba być sobą, taką jak ja chcę. Bo ten system nam mocno narzuca jakieś standardy, wyrażanie siebie i standardy piękna. I tutaj tak, no dla pewnej grupy może chodzić o to, że wyjście poza te szablony, tak, chcę wyjść poza to, jestem wyżej tego, nikt mi nie będzie tutaj mówić, jak ja mam wyglądać, jak ja mam wyrażać siebie, co ja mam robić. Dla drugiej grupy osób może chodzić o to, że jakby człowiek może odwrotnie tutaj zamartwiać się o coś, może chcieć coś upiększać i tutaj właśnie to chodzić, może być to ostrzeżenie. Czy nie pozwalasz jakimś szablonom, systemom jakby wpychać siebie w jakieś ramy, standardy? Zastanów się. Jeżeli tak jest, to będzie właśnie dobry czas wyjście po, poza te schematy i ograniczenia. Zobaczymy, co na planie wydarzeniowym. Tak, weźmiemy tutaj kartę Lenormand. No, dla pewnej grupy osób ta wyzwolona energia, ona może dotyczyć e, jakichś interesów, biznesów, chęci jakby coś tworzyć, budować, e, powiększać na przykład, jeżeli są u Was jakieś działalności, jakieś ambitne plany odnośnie zarabiania, budowania własnej marki na przykład, pracy z ludźmi. Jakby temu ten czas właśnie będzie mocno sprzyjać. Może tutaj chodzić dla pewnej grupy z Was, że przy Was będzie konkretna osoba, relacja z konkretną osobą. Dla Was będzie tutaj jakimś wyzwoleniem.
Nie w sensie, że sama ta relacja, a tutaj następuje jakieś wyzwolenie w kontekście relacji z konkretną osobą. Dla kogoś to będzie relacja romantycznego charakteru, tutaj mocno zaznaczone męskie energie, ale może to być też relacja z członkami rodziny, z rodzicami nawet. To jakby budzi się taka wojownicza energia, może nawet nie wojownicza, a niezależna energia. Chcę iść ze swoją prawdą, ze swoimi potrzebami. I jeżeli ktoś z moich bliskich tego nie akceptuje, to to mnie nie zatrzyma. Ja będę sobą. Może chodzić też o przełamanie jakichś ograniczeń, które powiązane z szablonami, które idą z rodziny, z przekonaniami, które idą z rodziny, z rodu. A tutaj u pewnej grupy osób mogą też do, iść dość emocjonalne rozmowy z konkretnym mężczyzną albo z kimś z członków rodziny. Ale mm, emocjonalne, ale takie niekłótliwe, niezłośliwe, niezłe, tak jakby jakaś część energii powinna się wydostać na powierzchnię. Jakby coś tutaj trzeba wypuścić <laughs> na, na, na powierzchnię. Może też chodzić o większe, o to przełamanie, że ludzie zaczynają więcej na siebie się otwierać. Złamanie jakichś przeszkód i ograniczeń. Jakby pojawia się chęć powiedzieć o swoich uczuciach, o swoich emocjonalnych potrzebach, w ogóle o swoich potrzebach. Wyrazić jakie, jakie, jakieś, jakieś swoje uczucia. I rada taka, żeby dostrzegać piękno we wszystkim i nie pozwalać siebie zamykać w jakieś pułapki, w jakieś schematy, w jakieś ramy. Jeżeli ktoś tobie mówi, że to jest ok, a to nie jest ok. Czy to konkretny człowiek, czy to grupa osób, czy to nawet cały system. Tak to tutaj pokazane. Bardzo dziękuję jedyneczki i idziemy dalej do grupy numer dwa.
Witajcie dwójeczki. Zobaczymy, jaka energia będzie Wam towarzyszyć i rada podpowiedź od kart. A towarzyszyć Wam będzie bardzo gorąca, namiętna, wyzwolona energia. Pokazano, że tutaj mm, następuje aktywacja pewnych energii, które były uśpione bądź nie odczuwałyście tego tak na maksa. Jakby tutaj możecie poczuć jakieś energii dosłownie w swoim ciele um, więcej. Szczególnie to dotyczy dolnych czakr. Tutaj um, nasza Muladhara, Swadhisthana i Manipura. To też seksualna energia. To dla kobiet taka energia, która mówi o świadomości siebie, swojej kobiecości, swojej seksualności i wykorzystanie tego. Może tutaj kogoś będziecie kusić. Taka kusicielska energia, ale też ta energia ostrzega przed pokusami. To jakby może w nas się pojawiać potrzeba pobłażania sobie. Możemy iść nadmiernie w jakieś przyjemności, jakby się chciało nam jakieś przyjemności, ugrząznąć w jakichś przyjemnościach, odczuwać, jakby czerpać to, nawet jakby taka energia troszeczkę zgrzeszyć, mogę troszeczkę zgrzeszyć. No, ważne nie iść w nadmierności, ponieważ zawsze co za dużo, to niezdrowo. Zawsze jeżeli pójdziemy jak wahadło nadmiernie w jedną stronę, później nas przestrzeń odrzuci. No, dla praktykujących, dla tych, kto zajmuje się jakimiś praktykami energetycznymi, to dosłownie tutaj może iść aktywacja po dolnych czakrach, aktywacja energii kundalini, naszej życiowej energii, która uśpiona jest. Dosłownie może teraz ktoś przechodzi takie procesy budzenia się kundalini, budzenia się uśpionych takich energii w sobie. No, jeżeli ktoś z Was ma osoby, które mają tendencję do jakiejś manipulacji, do gier, to tutaj może być aktywacja takich osób. Może to w dwie strony działać, że ludzie grają, kuszą siebie nawzajem, tak? Dla kogo aktualne teraz jakieś romansowe historie. I powiem tak, to może nawet dotyczyć i relacji takich długotrwałych, gdzie budzi się właśnie no, ta energia taka namiętna, więcej namiętności, więcej bliskości, więcej otwartości w związkach bądź w ogóle.
Też może nami tutaj pokierować jakby ciało, nasze niższe instynkty i jakby też tutaj przed tym ostrzega na nas ta energia. Tak, warto czerpać przyjemności, warto brać od życia korzyści, ale żeby nie było przesady. A też pokazane, że um, może u Was pojawić się chęć zwrócić się po pomoc i jakby nie, nie trzeba tego się bać, jeżeli pojawia się taka potrzeba, będzie ku temu dobry czas, albo może u Was właśnie się budzić taka energia, że komuś będziecie pomagać, albo do Was ktoś się zwróci po pomoc, albo pojawi się w ogóle chęć pomagać ludziom, coś robić dobrego, działać na dobro ludzkości, nawet tak globalnie tutaj może iść. Zobaczymy, co na planie wydarzeniowym. Czas, mężczyzna. Hmm. No tutaj wychodzi mężczyzna, więc tutaj w okresie pełni dla Was odgra ważną rolę jakiś mężczyzna. Może będziecie myśleć o jakimś mężczyźnie, może Wam jakiś mężczyzna tutaj będzie wysyłać e, jakieś energię, bądź odczu- będziecie odczuwać jakieś silne połączenie z pewnym mężczyzną. Um, może zaiskrzyć pomiędzy Wami a jakimś mężczyzną. Dla pewnej grupy z Was, dla kogo temat miłosny nieaktualny w ogóle, bo tak też się zdarza, mężczyzna to będzie Wasza męska energia. To Wasza energia tworzenia kreacji, tak, jakby dążenie do jakiejś, e, zrobienia jakichś biznesów, interesów, do zarabiania. Tutaj bardzo dużo właśnie tej e, energii ognia i znów takie te dolne czakry mówią o tym, że budzi się potrzeba mm, coś tutaj robić i może to dotyczyć nawet e, jakiegoś zarabiania. Czas, więc jeśli tutaj coś się przedłuża, może być też takie poczucie, że nie mogę już na to marnować czas. Bądź tutaj będziecie ustalać jakiś czas odnośnie jakichś biznesowych spraw albo odnośnie spraw z konkretnym mężczyzną.
Może tak być, że relacja tutaj, jakaś relacja przejdzie na bardziej taki namiętny plan. Pokazano, że jakieś tutaj decyzje, jakieś takie potrzeby wpłynąć na sytuację, w ogóle na swój los, potrzeba działać. No oczywiście lis tutaj u nas wyszło i tutaj taka troszeczkę diabelska energia. Mogą mieć miejsce manipulacje, jakieś podstępy, pochlebstwa, wykorzystanie jakichś swoich atutów, plusów, żeby uzyskać to, czego ja chcę. Tutaj też idzie przesłanie, żeby przyjrzeć się też temu, na co poświęcasz swój czas. Jakby tutaj może też się pojawić potrzeba pozbyć się jakichś czynników rozpraszających, co zabiera mój czas, co zabiera moją energię, coś usystematyzować, oczyścić. Być może pozbyć się jakiejś słabości. I tutaj idzie przesłanie, że jeżeli potrzebujesz pomocy w czymś, z czego nie możesz od dłuższego czasu się wydostać, to nie bój się poprosić o pomoc. Ale też może tak być, że ktoś Ciebie poprosi o pomoc, że Ty możesz komuś pomóc w tym okresie. Tak to tutaj pokazane. Bardzo dziękuję i przechodzimy do numeru trzy. Trójeczki. Zobaczymy, jaka energia będzie Wam towarzyszyć, jakie rady, podpowiedzi dadzą Wam karty. A tutaj bardziej spokojna taka energia, nieco wycofana, nawet apatyczna. Nic mi się nie chce. A tutaj dla pewnej grupy trójeczek będzie dobry czas, żeby się przyjrzeć rzeczom, które Was otaczają, ludziom, które Was otaczają, Waszym projektom. Tutaj może chodzić o to, że rozpoczęto kilka rzeczy naraz i Przyjrzeć się temu, być może coś już jest niepotrzebne. Tutaj może pojawić się chęć oczyścić przestrzeń, pozbyć się zbędności, nie, niepotrzebnych rzeczy, niepotrzebnych energii. Ważne przy tej energii nie wpadać w apatię, w lenistwo, w taką bierność, że ode mnie nic nie zależy. A tutaj na dwa sposoby, ponieważ na ostrzeżenie, na rady podpowiedzi wyszedł głupiec leni. Jeśli nie pozwalasz sobie na odpoczynek, ciągle pracujesz, ciągle jesteś w jakimś ruchu, ciągle coś robisz, no to będzie dobry czas odpocząć, poobserwować swoją przestrzeń, co dzieje się dookoła ciebie. Jakby dać sobie chwilę spokoju. Natomiast jeżeli dla ciebie charakterystyczne takie energie prokrastynacji, apatii, wycofania, to będzie dobry czas przyjrzeć się właśnie, skąd to się bierze. I pozbyć się jakichś czynników takich ograniczających i spowalniających ciebie. Bądź pewny. A głupiec leni mówi o tym, że może być strach coś osiągnąć, podświadomy strach coś osiągnąć, a na przykład strach albo strach, że nie uda się, że będzie źle, że zrobię coś źle i stąd może iść właśnie takie lenistwo, prokrastynacja. No zobaczymy, co na planie wydarzeniowym. Jakby tutaj u trójeczek dużo jakichś opcji, dużo wariantów, albo dużo rzeczy, dużo planów i te plany i cele niekonkretyzowane. Co na planie wydarzeniowym? A tutaj też idzie dość spokojna energia. No na przykład, jeżeli ktoś jest w stałych związkach, to jakby energia właśnie tego związku, to jakieś obowiązki. Może też chodzić dla niektórych o wejście w, jakby powstaje pytanie o wejście w jakiś związek. Może tak być energia jakiegoś mężczyzny, który albo Wam proponuje jakieś relacje, czy to romantyczne, czy to biznesowe, bądź to może być mężczyzna, który jest w związku małżeńskim.
To może być też w kółko to samo, wykonywanie jakieś tak monotonne wykonywanie jakichś obietnic, tak, obietnic, zobowiązań, obowiązków tak zwanych. Że to już od tego mi się nudzi, taka nuda tutaj. Pokazano, że w okresie pełni też Was czeka jakaś rozmowa, a, jakieś informacje. Natomiast maska mówi, że osoba, która Wam będzie przekazywać te informacje, może nie do końca być na Was otwarta. Może chodzić o to, że to działaby się w dwie strony. Że ludzie nie otwierają się do końca na siebie, boją się otworzyć. Może nawet jest jakieś przekłamanie w informacjach, w tym, jak człowiek pokazuje siebie. Tutaj też jakby było potrzeba wykonać, chcę wykonać jakieś obowiązki, muszę wykonać jakieś obowiązki, ale nie chce mi się. Taka też tutaj energia. Jakby nie chciałoby mi się czegoś robić, bo w kółko mam to samo, już mnie to nudzi. Więc trójeczki, jeśli podsumować, dla Was to będzie bardzo dobry czas obserwacji i odnajdywania tych czynników, które Was spowalniają. Może czegoś trzeba się pozbyć i Wam będzie lżej. No i nie wpadać w apatię, w nudę. Takie tutaj przesłanie. Bardzo dziękuję. Idziemy dalej. Witam serdecznie wszystkich, kto wybrał cztery. Zobaczymy, jakie energie będą Wam towarzyszyć, jakie rady, podpowiedzi chcą dać Wam karty na okres tej pełni. Moje drogie czwóreczki, tutaj macie absolutnie niepodobne energie w porównaniu do pierwszych trzech grup. Tutaj pokazane, że bardziej aktywne wyższe plany, jakby górne czakry. To świadczy o tym, że człowiek wchodzi w jakieś takie mm, pytania, które dotyczą duchowości, samopoznania, mm, tematy psychologii, ezoteryki, jakby tutaj mocno przy Was w okresie tej pełni. Również może chodzić o potrzebę zrozumienia czegoś. To jakby potrzeba znaleźć przyczyny, potrzeba znaleźć sposób na osiągnięcie celu. Tutaj jakby w energii takiego poszukiwacza, w energii takiego alchemika, taka alchemiczna tutaj energia.
Jakby potrzeba nieszlachetne zamienić w szlachetne, tak jak to robili alchemicy. Nieszlachetne metale zamienić w złoto, ale tak napra- naprawdę nie chodziło o złoto samo, metal. Chodziło o transformację naszej duszy, o oczyszczenie, o wyjście z, z koła samsary, wyjście z tego błędnego koła. Więc tutaj takie mm, mocno edukacyjne, rozwojowe energie przy Was. Może ktoś będzie dosłownie się uczyć, chodzi o, o takie ziemskie nauki, albo mocno uduchowione tutaj. To też medytacje, to jakieś praktyki tutaj przy Was. To potrzeba zrozumieć sens. W czym jest sens? Odnośnie jakiegoś pytania, odnośnie jakiejś sytuacji, odnośnie jakiejś osoby. Um, to te, troszeczkę taka ponura energia. Um, I ważne tutaj nie iść fanatycznie w coś, tak nadmiernie. Um, nie iść w jakąś taką nawet, nawet tutaj nie apatia, a bardziej taka wyolbrzymiania czegoś, gloryfikowania czegoś, skupianie się na jakichś może nie zawsze potrzebnych szczegółach, drobiazgach i wyolbrzymiania tego, jakby pochłonięcie, być pochłoniętym w jakimś procesie. Ten proces może jest bardzo potrzebny i bardzo korzystny, ale to tworzy troszeczkę taką ponurą energię przy Was. Tak mówię dlatego, że rada u Was wyszła głupiec radości. Delektuj się życiem, wprowadź w swoje życie jakieś rzeczy, które będą dawać Tobie przyjemność, które będą wywoływać uśmiech, dawać energię radości, zadowolenia. Bo cieszenie się, delektowanie się, to też aktywacja właśnie tych, tej iskry Bożej w sobie. Ten głupiec jakby powinien się wydostać na, na powierzchnię. Jakby tutaj nie radzą karty iść nadmiernie w jakieś takie, um, takie ponure energie. Takiego jakby nadmiernej poważności, o tak bym to określiła. No i oczywiście jakiegoś fanatyzmu tutaj karty nie zalecają, tak jakby w pewnych momentach trzeba coś odpuścić, pożartować, uśmiechnąć się. Zobaczymy, co na planie wydarzeniowym.
A tutaj kontakt przede wszystkim ze swoją podświadomością bardzo dobry. Potrzeba też pogrążyć się w sobie, w jakichś swoich takich wewnętrznych rzeczach. Może tak być, że będziecie nawiązywać z kimś kontakt w tym okresie, budować komunikację. Bardziej tu idzie albo komunikacja wieczorową porą, może u niektórych iść romantyczna komunikacja, ale niekoniecznie. Może też tutaj chodzić o jakichś duchowych procesach, o duchowych potrzebach. Możliwa tutaj komunikacja też na odległość z kimś, planowanie spotkania, podróży na przykład, jakieś finansowe sprawy w tym okresie czasu możecie załatwiać, bądź do Was mogą przyjść. Odnośnie w ogóle finansów, jakieś pieniądze możecie dostać. Może też chodzić o jakieś sprzedaże, kupno-sprzedaż czegoś. Pytania dotyczące albo podróży, wyjazdu, planowanie, albo środku transportu. Znów taki to może być kontakt z osobą, która jest daleko, nawet e, za granicą. Tak to tutaj pokazane. Bardzo Wam dziękuję. Życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.